Jerzy Telesiński, kłaniam się i witam tych z Państwa, którzy zainteresowani są, ja myślę, że tematem, który dotyczy absolutnie nas wszystkich, najstarszych, najmłodszych, tych zapracowanych, tych, którzy wypoczywają, tych, którzy chcą dbać o zdrowie, tych, którzy chcą się uczyć, którzy chcą się rozwijać, którzy nie chcą stać w miejscu, którzy nie chcą zostać w tyle. Te nasze spotkania to taki cykl, w którym rozmawiamy na temat cyfryzacji, jej postępów, tego, jak bardzo się zmienia, jak dynamicznie się zmienia, przy okazji takiego wydarzenia, które nazywa się Digital Festival, które łączy bardzo wiele bardzo ciekawych dziedzin życia, które tej cyfryzacji podlegają. Trochę my też podlegamy tej cyfryzacji, chcąc, nie chcąc. Pewnie wiele osób nawet pewnie nie zdaje sobie sprawy, jak bardzo podlegamy tym bardzo dynamicznym zmianom, bo to jest trochę tak, szanowni państwo, że o postęp nikt nie pyta, czy chcemy brać w nim udział, bo gdyby tak było, to pewnie dalej zastanawialibyśmy się, czy mamy naftę do lampy, albo kiedy przyjedzie dyliżans, albo chodzilibyśmy do opery, a nie słuchalibyśmy radia, tylko słuchalibyśmy patefonu. No nikt nie pyta nas, czy chcemy postępu, tylko po prostu bierzemy w nim udział. Czy się go boimy? Pewnie niektórzy tak, ale tutaj można byłoby zastosować taką analogię jak strach naszych przodków przed wsiadaniem do pociągu, bo przecież w gazetach straszono, że to jest coś absolutnie wbrew ludzkiej naturze, że to jest niebezpieczne. Tak samo baliśmy się elektryczności, a okazało się, że zupełnie niepotrzebnie, a więc może skupmy się na tym wszystkim, co przed nami, co nam ta cyfryzacja daje w bardzo wielu dziedzinach, ale oczywiście o tym strachu też przecież możemy porozmawiać i to pewnie potraktujemy jako pierwsze pytanie do naszego dzisiejszego gościa. Gościem jest Tomasz Staszelis, dyrektor do spraw digitalizacji grupy Polpharma. Panie Tomaszu, dzień dobry. Czy jest się czego bać? To jest to pierwsze pytanie.
No to jest bardzo ciekawe pytanie i ja tu nie ukrywam, że porównałbym trochę tą powszechną digitalizację do powszechnej elektryfikacji. Bo wydaje mi się, że to jest fajna analogia i na bazie tego, jak dzisiaj podchodzimy do tego, że prąd elektryczny jest dookoła nas wszędzie, no i w zdecydowanej większości przypadków ułatwia nam życie i pomaga nam w tym życiu, to myślę, że w taki podobny sposób powinniśmy podchodzić do tej digitalizacji. Natomiast oczywiście bardzo ważnym elementem, kluczowym tak naprawdę w procesie tak zwanej transformacji cyfrowej, to są ludzie, ich świadomość i umiejętności do właściwego korzystania z potencjału technologicznego, który ta powszechna cyfryzacja nam oferuje. Stąd też niezwykle ważną rzeczą jest to, żeby rozwijać te swoje kompetencje, żeby poszukiwać tej wiedzy. Wiedza dzisiaj jest dosyć łatwo dostępna właśnie dzięki możliwościom cyfrowym. Dostęp do internetu daje nam dostęp jednocześnie do ogromnej ilości zasobów wiedzy. I w tym kontekście wydaje mi się, że nie musimy się niczego obawiać, ale powinniśmy świadomie i z właściwą wiedzą podchodzić do tej zmiany, tak żeby maksymalnie wykorzystać ją do tworzenia nowej wartości, nowego dobra.
Mhm. Pewnej wygody, pewnego bezpieczeństwa, dostępności rzeczy, które wydawałyby się zupełnie niedostępne, jak na przykład zwiedzanie Luwru z kanapy w Szczecinie, w Warszawie, we Wrocławiu, dostęp do dokumentów, zasobów kultury gdzieś odległych fizycznie za oceanem, a przecież na wyciągnięcie ręki albo właściwie na włożenie ręki do kieszeni i na wyciągnięcie smartfona. Przecież te rzeczy teraz są. Wystarczy tylko chcieć sięgnąć, na przykład zadbać o edukację, ale również zadbać o zdrowie, bo tak naprawdę z panem chciałbym o tym zdrowiu porozmawiać, bo przecież to by pomyślał 10 lat temu, kiedy telefon komórkowy służył tylko w zasadzie do rozmawiania, ewentualnie wysyłania SMS-ów, ale to takich pierwszych, nieporadnych, drogich, że będziemy mieli co? Przychodnie w kieszeni? Czy to przesada jeszcze?
Tak, no tu rzeczywiście te możliwości technologiczne, możliwości cyfryzacji, jeśli chodzi o szeroko pojętą ochronę zdrowia, ale również jeśli chodzi o profilaktykę, jeśli chodzi o unikanie ciężkich chorób, czy też po prostu zdrowy tryb życia, te możliwości są bardzo duże i one rosną wykładniczo. Jeżeli popatrzymy na ilość rozwiązań, które pojawiają się rok do roku, to one zdecydowanie, ten przyrost jest bardzo duży. I w tym kontekście, no oczywiście trudno nie dotknąć naszych ostatnich doświadczeń, czyli doświadczeń pandemii, w której zdecydowanie rozwiązania, które oferują nowe technologie w obszarze ochrony zdrowia, no były bardzo ważne w celu przynajmniej zmniejszenia tego negatywnego efektu wynikającego z lockdownu, z niemożliwości dotarcia do lekarzy, realizacji takich rzeczy jak recepty chociażby. Ja tutaj podam przykład, dobry przykład, pozytywny przykład, że wprowadzona u nas w kraju e-recepta, która pojawiła się tak naprawdę gdzieś na początku 2020 roku powszechnie, do dzisiaj tak naprawdę wystawiono ich ponad 275 milionów dla 25 milionów naszych obywateli. Ale co też bardzo istotne, udział e-recepty dzisiaj we wszystkich wystawionych receptach jest ponad 90%.
Co oznacza, że w momencie, kiedy poznaliśmy korzyść, która może płynąć z e-recepty, nauczyliśmy się ją obsługiwać, to tak naprawdę bardzo chętnie z tej możliwości korzystamy.
Chyba im bardziej ułatwiają nam życie te rozwiązania, tym mniej się ich boimy. Mówię o tym dlatego, że jednym z adresatów tego, co proponuje Festiwal Cyfryzacji, są seniorzy, czyli ci, którzy być może potrzebują trochę więcej czasu, żeby opanować te technologie, które są dostępne, ale przecież jak wiele jest już takich rozwiązań, jak jakieś urządzenia monitorujące stan zdrowia, a nawet reagujące na jakieś zagrożenie zdrowia. Mam na myśli takie urządzenia, które na przykład wzywają pomoc, jeżeli ktoś się przewróci, tak? To już chyba zaczyna być niczym nadzwyczajnym. Są takie urządzenia, które i monitorują nasz stan zdrowia, i sen, i ciśnienie, i tętno, i wiele innych parametrów, które bardzo są istotne, na przykład w wymianie informacji z lekarzem.
Jak najbardziej. I rzeczywiście dostępność tej technologii jest dzisiaj duża, wbrew pozorom, natomiast cały czas jest jeszcze kwestia naszej świadomości i umiejętności wykorzystania tego. Nie tylko nas jako odbiorców, ale również możliwości wykorzystania tego w systemie ochrony zdrowia. To jest zdecydowanie wielowątkowy problem, ale jakby z punktu widzenia społeczeństwa, to muszę przyznać, że w ramach raportu, który jest publikowany z okazji Festiwalu Cyfryzacji na temat społeczeństwa 5.0, widzimy wyraźnie, że tak naprawdę ponad 60% ankietowanych osób jest gotowa na to, żeby używać takich opasek, urządzeń monitorujących ich stan zdrowia właśnie w celu zwiększenia skuteczności terapii, w celu unikania sytuacji, które, że tak powiem, eskalują problemy zdrowotne i tak dalej. To jest bardzo pozytywny sygnał moim zdaniem. Również ponad 50% ankietowanych powiedziało, że gotowi są na rozwiązania tak zwanej telekonsultacji. Oczywiście bardzo ważne jest tutaj też stwierdzenie, że te telekonsultacje dzisiaj obejmują ogromny zasięg rozwiązań, od zwykłych rozmów telefonicznych do zaawansowanych diagnostycznie rozwiązań tej telekonsultacji poprzez internet, przy pomocy kamer, czujników itd. I tu oczywiście te bardziej zaawansowane zdecydowanie dają większe pole do popisu dla specjalistów, żeby ta diagnoza była adekwatna do aktualnej sytuacji zdrowotnej, więc to wszystko musi być właściwie dopasowane. Mi się wydaje, że trudno jest dzisiaj pomyśleć, że tego typu rozwiązania całkowicie wyeliminują tradycyjne działania służby zdrowia, bo szczerze mówiąc nawet nie powinny.
Natomiast one powinny stać się komplementarne i wspomagające w taki sposób, żebyśmy tak naprawdę zwiększyli znacząco efektywność naszego systemu ochrony zdrowia, nie musieli czekać tak długo w kolejkach do specjalistów, do lekarzy, ale na pewno nie wyobrażam sobie dzisiaj, żeby te rozwiązania mogły tych lekarzy zastąpić.
Wydaje mi się, że również rozwój medycyny jako dziedziny w ogóle w porównaniu do tej, którą znamy sprzed lat 10, 20 czy 50, jakby wymusza rozwiązania, wymusza pewne mechanizmy czy pewne narzędzia, dzięki którym będziemy, że tak powiem, równolegle nadążali za rozwijającą się medycyną, która staje się coraz bardziej kompletna, coraz bardziej składająca się z wielu parametrów, które można ocenić, złożyć i dopiero mieć wynik. Więc podejrzewam, że to nawet nie chodzi prawdopodobnie o to, żeby jeden typ cyfrowej medycyny wyparł tę tradycyjną, ale raczej, żeby go dopełnił, żeby stał się trochę taki hybrydowy może jak praca, którą pełnimy, której nie wyobrażamy sobie, która nie jest tylko wyłącznie pracą albo biurową, albo z domu. Każdy z nas jest w stanie przygotować się również w domu z pewnych względów do swojej pracy zapewne, co jest oczywiście pewną wygodą również. I myślę, że tak samo jest z medycyną, która staje się coraz bardziej interdyscyplinarna, złożona oraz wymagająca pewnie też coraz większej ilości danych, żeby informacja na temat pacjenta może gdzieś zostawała, może uzupełniała się z każdą kolejną wizytą, każdym kolejnym medycznym procesem.
Tak, to zdecydowanie tak. I jeżeli, nie wiem, weźmiemy sobie jako przykład bardzo popularne schorzenie dotykające bardzo wielu z nas, czyli chociażby nadciśnienie tętnicze, to wiemy, że bardzo istotne jest to, żeby przejść przez pełną diagnostykę i rozmowę z lekarzem. Natomiast wydaje mi się, że właśnie ta komplementarność mogłaby wyglądać w ten sposób, że urządzenia, które są w stanie monitorować stan naszego ciśnienia i ewentualnie przekazywać te informacje lekarzowi prowadzącemu, dają szansę reakcji na jakieś zmiany, czy dają szansę chociażby wykrycia tego, że my w pewnym momencie z jakiegoś powodu przestajemy brać leki. Bo takie rzeczy się też zdarzają. Badania rynkowe, które są prowadzone na całym świecie, pokazują, że niestety ta zgodność czy zastosowanie się do zaleceń lekarskich w kontekście po prostu brania zapisanych leków, no niestety jest stosunkowo niska, szczególnie po kilku miesiącach, pierwszych miesiącach, kiedy to bardzo wiele osób tak naprawdę rezygnuje z terapii, często nie widząc, jaki to ma w rzeczywistości wpływ na te parametry zdrowotne. Natomiast tutaj właśnie te możliwości technologiczne, cyfrowe mogłyby nam pomóc jednak uniknąć doprowadzenia do sytuacji zagrażających naszemu zdrowiu czy życiu.
Rozwiązania czy te narzędzia, które mamy do dyspozycji, często kojarzą nam się z takimi zupełnie lekarsko-medycznymi urządzeniami, jak takie opaski monitorujące nasze postępy sportowe, opaski, które zakładamy na różne części ciała, nie tylko na nadgarstek, biegając albo pływając, żeby rozwijać również postęp swoich osiągnięć sportowych. I chyba przyzwyczajamy się do tego, że w taki sposób możemy monitorować to nasze zdrowie i pewnie to w tę stronę również idzie, ale proszę mi powiedzieć, czy ta medycyna cyfrowa, czy cyfryzacja, digitalizacja medycyny to również jest taki obszar, powiedzmy, czysto lekarski. Mam na myśli również, jak to rozwija się na uniwersytetach medycznych albo na salach operacyjnych, na blokach operacyjnych, czy to też jakoś pewnie mniej zauważalnie, ale jednak to też jest bardzo istotny rozwój.
Zdecydowanie tak. Ja panu powiem, że kilka miesięcy temu odbyła się taka konferencja dotycząca właśnie zastosowania rozwiązań technologicznych sztucznej inteligencji w medycynie i występowały tam różne ośrodki akademickie, które naprawdę proponują fantastyczne pomysły, rozwiązania do tego, żeby właśnie zwiększać skuteczność tych działań lekarskich, zwiększać skuteczność terapii, zwiększać skuteczność diagnostyki. Wydaje mi się, że tutaj jest wspólne zrozumienie tego właśnie, i pan o tym wspomniał chwilkę temu, że dostęp do danych pacjenta jakby w długim okresie życia tego pacjenta i właściwe narzędzia do tego, żeby te dane odpowiednio szybko przeanalizować, porównać z jakąś dokumentacją medyczną powszechnie dostępną, daje takie możliwości, żeby znacznie lepiej spersonalizować to podejście do danego pacjenta i żeby spróbować właściwie określić te wszystkie parametry trybu życia, odżywiania się, kwestie genetyczne, rodzinne, które mogą wpływać na taki, a nie inny rozwój danego schorzenia. Także tutaj znowu te technologie, nowoczesne technologie cyfrowe zdecydowanie mogą być komplementarne, żeby wspomóc lekarza we właściwej diagnozie i określeniu właściwej terapii.
Czyli krótko mówiąc, im więcej mamy danych, nawet takich metadanych na temat pacjenta, tym chyba lepiej, łatwiej albo bardziej kompletną diagnozę można postawić, albo projektować tę przyszłość zdrowotną takiego pacjenta, ewentualnie właśnie, bo mam wrażenie, że to, o czym przede wszystkim rozmawiamy, skupiamy się na wyprzedzeniu tej medycyny, która już ingeruje w chorobę, w jakiś stan. Raczej bardziej chodzi o to, żeby tego stanu uniknąć, albo tak ludzi przygotować, albo przyzwyczajać, żeby wiedzieli, że to jest rodzaj inwestycji, to znaczy im bardziej będziemy dbać o siebie, tym bardziej eliminować będziemy pewne zagrożenia, które chcąc nie chcąc czekają na tych, którzy palą, na tych, którzy źle się odżywiają, na tych, którzy nie prowadzą zdrowego trybu życia. Czyli bardziej zapobiegamy.
Dokładnie tak, to właśnie największa siła tych rozwiązań cyfrowych moim zdaniem jest w tej roli predykcyjnej, w tej roli, która może wspomagać profilaktykę, właściwy tryb odżywiania, właściwy tryb życia, który może pozwolić nam znacząco zmniejszyć ryzyko zachorowania na jakieś konkretne choroby, które mogą wynikać albo z tego, że my jesteśmy w danym środowisku narażeni na pewne rzeczy typu smog na przykład, czy inne warunki zewnętrzne, ale mogą też wynikać właśnie z historii chociażby chorób w naszej rodzinie. Od wielu lat lekarze są w stanie tego typu analiz dokonywać, natomiast oczywiście tutaj jest kwestia tego, że tych danych może być tak dużo, że w tym krótkim czasie, który mamy na to, żeby skupić się na rozmowie pomiędzy lekarzem i pacjentem, będzie ogromną pomocą, jeżeli tego typu analiza zostanie wykonana przez tą technologię, która może tutaj nam bardzo mocno pomóc we właściwym dopasowaniu tych różnych źródeł danych do konkretnego problemu.
Czyli krótko mówiąc, w jednej ręce skalpel, w drugiej ręce odpowiednie algorytmy staną się równie istotnym, równie niezbędnym narzędziem w ręku lekarza. No może stetoskop, bo ten skalpel to jakoś tak zabrzmiał okropnie. <laughs> Do skalpela to jeszcze...
Ale powiem tak, że to, co pan powiedział, ten stetoskop, mamy przecież nawet polski startup, który opracował taki zdalny stetoskop. Tu też nie chodzi o to, żeby to była rewolucja zupełna, bo to może być dalej ten sam stetoskop, tylko dzisiaj w tradycyjnym stetoskopie, który widzimy u wielu lekarzy, no oczywiście z racji jego konstrukcji nie ma możliwości, żeby lekarz zbadał nas zdalnie. Natomiast przy takim stetoskopie właśnie elektronicznym taka możliwość się pojawia. I tutaj możemy rzeczywiście zwiększyć możliwość na przykład dotarcia do osób, do których w danym momencie lekarz ma trudności, żeby dotrzeć. Są całe rozwiązania funkcjonujące już na przykład na rynku amerykańskim, gdzie do telefonu komórkowego dokładane są takie elementy, które pozwalają w domu rodzicom pomóc w diagnozowaniu schorzeń dziecka. Po drugiej stronie, że tak powiem, łącza, czyli po drugiej stronie internetu jest lekarz, ale ten lekarz nie musi być fizycznie w tym pomieszczeniu. I właśnie takie urządzenia jak odpowiedni wziernik do ucha, jak właśnie ten stetoskop zdalny, pozwalają na pewien poziom diagnozy zdalnej i podjęcie decyzji, czy konieczna jest diagnoza już taka rzeczywista w gabinecie lekarskim, czy można zastosować jakąś terapię, która przynajmniej na tym etapie może być skuteczna w kontekście jakby opinii lekarskiej. Także tego typu rzeczy już dzisiaj są. Kwestia tylko odpowiedniego wdrażania ich do systemu ochrony zdrowia.
I pewnie jakiejś tu zbliżając się nieco do puenty naszej rozmowy, pewnie również jakaś odwaga ze strony pacjentów, ale to też jest praca tych, którzy takimi technologiami dysponują, żeby przekonać, że to nie jest tak, mówiąc krótko, że za rok czy za dwa roboty będą nas leczyć, tylko nadal to będą żywi ludzie, tyle że wyposażeni w dużo bardziej zaawansowane, dużo nowocześniejsze i dużo lepsze, trafniejsze może w tej medycynie, w tym leczeniu narzędzia.
Tak, i ja myślę, że w ten sposób powinniśmy na to patrzeć. Oczywiście jedno z bardzo ważnych elementów wdrażania technologii cyfrowych w ochronie zdrowia jest to, że bezpieczeństwo pacjenta i bezpieczeństwo jego danych jest sprawą nadrzędną. Natomiast rzeczywiście budując czy rozwijając naszą świadomość, zadając pytania, otwieramy możliwości, które zdecydowanie mogą poprawić nam stan naszego zdrowia, a być może w niektórych sytuacjach nawet mogą pomóc uratować ludzkie życie. Właśnie dlatego, że będziemy w stanie odpowiednio przewidzieć pewne ryzyka, zanim one nastąpią i zanim one dotkną nas samych.
Czyli tutaj w świecie digitalizacji medycyny zasada, że po pierwsze nie szkodzić, po pierwsze chronić, nadal obowiązuje.
Tak jest, jak najbardziej. I wydaje się, że właśnie ta digitalizacja ochrony zdrowia, medycyny, dlatego ona postępuje troszeczkę wolniej niż na przykład, nie wiem, w bankowości czy w sklepach internetowych, dlatego że ten element sprawdzenia, żeby to wszystko funkcjonowało właściwie, żeby było bezpiecznie, jest bardzo, bardzo istotny i nie można go tutaj zlekceważyć.
I z pewnością tak będzie, tak jak było i tak jest. Tomasz Staszelis, dyrektor do spraw digitalizacji Polpharma Group. Panie dyrektorze, to chyba dużo zdrowia życzę przede wszystkim, tego na etapie jeszcze zapobiegania i jak najwięcej ciekawych rozwiązań, które już za chwilę będziemy mieli okazję przetestować, zobaczyć, z których będziemy mogli skorzystać, dbając o zdrowie w gabinetach lekarskich. Tego życzę.
Również wzajemnie i zapraszam na nasz festiwal, bo tam zdecydowanie można się bardzo dużo dowiedzieć na temat tego, co technologie cyfrowe mogą dla nas zrobić.
Do zobaczenia na festiwalu.